Są takie momenty, kiedy wiesz, że zjebałeś. Kiedy wiesz, że wszedłeś za głęboko. Jakie będą konsekwencje? A może one już następują i nie da się ich odwrócić? No tak, chyba zwyczajnie zjebałem. Chyba nie ma dla mnie ratunku. Co? Co to ma znaczyć? Spójrz na japę mi, zobaczysz, że jestem przyjacielem twym. Gdy nastąpi bój, taki chuj, nie dopuszczę, byś dostał w cyc. Nie mów mi, że jestem fiderem. Nie mów mi J D, J D, J D. Moje serce masz. Przypadkowy flash. Zjebany team.